Witajcie na kanale Dziumdzioloszka, ja jestem Ewa i dzisiaj w końcu po kilku tygodniach oczekiwań przyszedł czas na kolejny odcinek z euforiowej serii. Dla tych, którzy są tu po raz pierwszy, taka mała gwiazdka.
W filmiku będą spoilery, więc jeśli wolisz najpierw obejrzeć sobie serial, to wróć do nas po seansie, a jeśli to ci psia rybka, to rozgość się wygodnie w naszych skromnych progach w internetach i lecimy.
Ostatnio rozkładaliśmy sobie na czynniki pierwsze przypadek Cassie i źródła tkwiące za jej tendencją do popadania w toksyczne relacje. I dzisiejszym klientem na naszej internetowej kozetce będzie nie kto inny, lecz sama Kat. Kat, czyli ikona samoakceptacji, kobieta wyzwolona, pewna siebie, z żyłką do interesów, żyjąca w szczęśliwym związku rodem z kinowych ekranów. I tak między nami największa idolka wszystkich moich przyjaciół gejów. Ale czy na pewno była ona tak szczera sama ze sobą i z innymi? Zawińcie się w naleśnika, zróbcie sobie herbatkę albo jakąś szamkę i lecimy. Jeśli chodzi o postać Kat, to przeanalizujemy ją pod kątem trzech głównych wątków. Poczucie własnej wartości i samoakceptacji, kwestie zawodowe i kwestie miłosne. Na samym początku myślę, że warto odbyć taką małą podróż w czasie do okresu dzieciństwa Kat. Kat poznała w szkole młodego Alvaro, który skradł jej serce. I w tym samym przedziale czasowym pojechała na wywczas z rodzicami. No wywczas jak wywczas, ale pech chciał, że wróciła z tego wywczasu bogatsza nie tylko o piękne widoki i doznania, ale również o nadprogramowe kilogramy. Sporo nadprogramowych kilogramów. Na pewno faktem będzie to, że po prostu młodziutka Kat utyła do niezdrowej jak na siebie tamten wiek czy wzrost wagi. No i niestety, gdy ta młodziutka Kat wróciła do szkoły, jej młody Alvaro nie wykazał się ani taktem, ani troską czy zrozumieniem.
Włożyłaś dwie bluzy? Nie.
A few moments later.
Zrywam z tobą, buziak, Daniel.
Myślę, że bardzo fajnym zabiegiem zastosowanym przez twórców tego serialu jest pokazanie stosunku obu zainteresowanych do tych wydarzeń z perspektywy kilku lat, kiedy byli już prawie młodymi dorosłymi. Gdy pewnego razu uwagę na tą rozbieżność. Dla niego był to nic nieznaczący epizod ze wczesnej młodości, a dla niej stało się to ziarenkiem, które w późniejszych latach stało się źródłem wielu jej problemów. Wydarzenia podlały takie kryjące się z tyłu głowy Kat schematy, które szeptały.
Gdy jesteś większa, jesteś nieatrakcyjna. Ty nie zasługujesz na miłość. Ty nie możesz czuć się bezpiecznie w żadnej relacji. W końcu i tak ktoś z jakąś łatwością może cię zawsze wymienić.
Wiecie, ja często dostaję takie pytania o to, czy nastoletnie związki w ogóle mają sens, jakieś, wiecie, te pierwsze miłostki, Czy warto się w coś takiego w ogóle angażować? Po prostu, że takie pierwsze związki nie są ważne. No i niech ktoś teraz po tym omówieniu case'u z Kat powie mi ponownie, że te pierwsze doświadczenia romantyczne nie są kuźwa ważne. Mogą takie być, ale dla drugich mogą być po prostu źródłem gigantycznej traumy na lata. W takich związkach my po prostu w pewien sposób uczymy się funkcjonować w relacji. Ale wracając do tego poczucia własnej wartości i samoakceptacji. Pierwsze love story Kat dało jej takie podwaliny poznawcze, które zachowanie jej bliskiego środowiska mogło dodatkowo wzmocnić.
Mam dziwne brodawki?
No.
Nie.
But like the edges though.
Nie za wyraźne? Są w porządku.
Widzicie, Kat obracała się wśród osób, które reprezentowały taki stereotypowy model piękna.
Wyglądam odrażająco.
Maddie, you just
Świetna z ciebie dupa.
Więc skoro takie osoby, które wpasowywały się w ten stereotyp, miały takie wątpliwości do takiej swojej atrakcyjności i wartości na krwawym i okrutnym rynku matrymonialnym, to dla Kat było to po prostu dodatkowe, pozytywne wzmocnienie na zasadzie:
Skoro osoby wpasowujące się w ten stereotypowy model piękna uważają się za nieatrakcyjne, co dopiero ja odbiegająca od tego współczesnego kanonu piękna.
Rówieśnicy dorzucali również swoje trzy grosze, nabijając się z braku doświadczenia seksualnego Kat.
A ty? Co ja? Jesteś zdzirą? I to jaką? Jaki masz numer? Nie doliczysz się. Udajesz je, cnotko. Kat nie była cnotką, ale była dziewicą.
No i takie komunikaty były po prostu równoznaczne z takim brakiem zewnętrznego potwierdzenia, że z tą dziewczyną jest wszystko okej dla niej. No i te komunikaty mogły też w bardzo łatwy sposób wpłynąć, czy to na jej poczucie własnej atrakcyjności, czy ogólnie swojej wartości. Zresztą sama Kat, siedząc sama ze sobą, przyznała, no, że nie czuje się dobrze w swoim ciele.
Kat hated herself.
Kat nienawidziła siebie, ale nie mogła o tym mówić.
Yourself is you can't really talk about it.
Pomimo tego, że udawała Queen of Her Life bezapelacyjnie, wspaniale i zasłużyła nawet tym udawaniem na Oscara w kategorii mydlenie ludziom oczu, no to nie było to równoznaczne z prawdą i faktycznym stanem, jak się wtedy czuła. Tak czy inaczej, to niskie poczucie własnej wartości znalazło przełożenie na inne strefy życiowe bohaterki. Chociażby sposób zarobku. I to też jest mega ciekawy case. Po prostu na skutek różnych wydarzeń w jej życiu, jej intymne nagranie, gdy oddaje się miłosnym igraszkom, trafiło na pomarańczowego YouTube'a. I Kat na samym początku była tym faktem przerażona, ale z biegiem czasu otworzyła się ona na tą dość kontrowersyjną formę zarobku.
Zaraz wracam.
O.
Główne motywacje: szekle, mamona, pieniążki. No wiadomo, że fajnie jest nucić sobie pod nosem.
Ja mam pieniądze, kiedy tylko chcę.
A sama pomarańczowa branża filmowa, poza tym, że jest gwarancją dużych pieniędzy, bardzo często, jest też gwarancją dużo mniejszego nakładu czasu do ilości zarobionych tych pieniędzy. Chodzi mi o to, że po prostu pracując na kasie zarobisz na przykład 10 dolców za godzinę, a spędzając czas na kamerce jesteś w stanie zarobić 1000 dolców za godzinę. Oczywiście to się wiąże z wieloma innymi konsekwencjami, które wcale nie są takie przyjemne, ale to jest temat na osobny odcinek. Druga sprawa to akceptacja i podziw w sieci. Kat odnalazła w internetach to, czego odczuwała deficyt w codzienności. Ludzie w internetach pragnęli jej, podziwiali ją, płacili jej hajs za oglądanie jej ciała. I to dawało jej pewne złudne poczucie siły.
Hi.
Cześć.
Hi. I'm really excited to meet you.
Miło cię poznać.
I've seen you dance in that video like 100 times.
Obejrzałem twój taniec ze 100 razy.
Really?
Serio?
Yeah. I love your confidence.
Podziwiam twoją pewność siebie.
Jesus fucking Christ, you gotta be one of the most beautiful creatures I've ever seen.
Nigdy nie widziałem kogoś tak zajebiście pięknego.
I mean, I don't know about that, but
No, nie wiem.
No, I'm serious.
Mówię serio, nie kłamię.
I'm not even joshing. I'm sorry, Kitten Queen. I'm sorry.
Wybacz, królowo.
So you do anything I tell you.
Zrobisz, co ci każę?
Kitten Queen, I'd do anything you want.
Oczywiście.
Ciekawym zjawiskiem było również to, że pewne procesy myślowe, które jej tam zaszły pod tą czupryną, pchnęły ją do tego, żeby postać tej wulgarnej i wyuzdanej Kat z internetu przerzucić do prawdziwego życia. No bo skoro ta nowa Kat była lubiana i akceptowana w sieci, ta stara Kat, która przemieniłaby się w nową Kat, również ostatecznie powinna skraść serce ludzi z liceum. Prawda? Prawda. W ogóle ta ucieczka w świat internetu przez internetowych twórców jest bardzo powszechnym motywem. Oczywiście ja też nie chcę generalizować, że każdy tak ma, jeżeli tworzy w internecie. Ale dosyć często słyszy się o osobach szeroko rozumianego showbizu, którzy doświadczyli w prawdziwym życiu jakiegoś gnębienia, bullyingu, ale tak jak mówiłam w przypadku Kat, to zranione we wczesnych latach dzieciństwa poczucie własnej wartości miało wpływ na wiele sfer jej życia. Szczególnie kwestie romantyczne dość mocno dostały po dupie. Pewnego razu Kat poznała ziomka z ławki.
Yeah, I'm Ethan.
Jestem Ethan.
I pierwszą trudnością odziedziczoną w spadku po tych doświadczeniach z młodości była zaborczość i problemy z zaufaniem. To jest w ogóle przypadłość, która dotyka wiele osób, już tak nawet w prawdziwym życiu, które mają problemy z samooceną czy właśnie z poczuciem własnej wartości. Kat na każdą możliwą sytuację grożącą ponownym odrzuceniem i kolejnym ciosem w jej poczucie własnej wartości stawiała na ewakuację na zapas.
Hi.
I know.
No, it's so good.
Sporo tego.
Right?
I could drink this like every day of my life.
Jakie dobre. Mogę to pić codziennie.
Yes.
How about you grab another slushie?
Kup jeszcze jeden koktajl, a ja pójdę po bilety.
I go get more tickets, and
Zalejemy się i przejedziemy diabelskim młynem. Dobra.
Okay. All right.
Dziękuję. Proszę.
Co więcej, Kat, żeby zredukować to nieprzyjemne napięcie, które w niej narosło, nieświadomie postawiła na substytucję. Substytucja, czyli jeden z mechanizmów obronnych znanych w psychologii, który polega na zastępowaniu nieosiągalnych celów celami łatwiejszymi lub zmianą obiektu, na który skierowany był popęd. W tym przypadku substytucja przejawiała się w taki sposób, że osoba bojąca się odrzucenia decyduje się dać nogę i decyduje się również na niezobowiązujący one night stand w takiej, nazwijmy to, pozycji dominującej, w której ona ma poczucie, że steruje daną sytuacją.
Doszłaś?
No.
Nie.
Zwróćcie uwagę, że też jakiekolwiek sposoby wyjaśnienia tak na chłodno całej tej sytuacji spotykały się z bardzo agresywną reakcją ze strony Kat.
Dostałaś moje SMS-y? Nie. Serio? Wysłałem kilka. Nie doszły. Mogę o coś zapytać?
Sure.
Jasne.
What happened
Co się stało na festynie?
I feel like it felt fun and we were like hanging out.
Myślałem, że dobrze się bawimy. Chyba tak było. A potem zniknęłaś.
What is like your weird...
Skąd ta chora fascynacja moją osobą?
What? I don't have a weird.
Nie mam chorej fascynacji.
No, ale ostatecznie się spiknęli. Serial w bardzo interesujący sposób pokazał, jak te schematy obecne w naszym życiu mogą utrudniać to funkcjonowanie w zdrowy sposób, w zdrowym związku. Kat stworzyła co prawda relację z Ethanem, czyli tym kolegą z ławki, i wszystkie jej koleżanki mówiły, że są razem tacy słodcy, że wydają się być taką zdrową, wzorową, szczęśliwą parką. Po prostu srająco, pierdzącą miodem. Prawdą był jednak fakt, że Kat, poza tym, że udawała, że jest szczęśliwa w tym związku, tak naprawdę wcale nie czuła się szczęśliwa.
Wasza fotka, którą zamieścił Ethan, jest zajebiście słodka.
Yeah, Kat, stop slandering your healthy, normal, wonderful relationship.
Nie obnoś się ze swoim zdrowym, normalnym związkiem. To mnie stresuje.
Actually triggering.
On jest kochany.
Fantazjowała o wikingowym smalcu alfa, który zabija jej Romeo, po czym dominuje ją niczym dziki zwierz.
Od zabijania mi staje.
Podejrzewam, że te fantazje mogły być jeszcze podsycone tą tendencją do oglądania filmików z pomarańczowego YouTube'a, od których Kat nie stroniła. Kat zrobiła, słuchajcie, nawet listę za i przeciw kontynuacji związku z Ethanem. I kiedy zdała sobie sprawę, że tak naprawdę nie ma żadnego powodu do pierdolki, uświadomiła sobie, że tak naprawdę problem nie tkwił w nim.
Ethan zaprosił Kat na kręgle. A ona miała doła, bo nie wiedziała, dlaczego go nie kocha. Zrobiła listę za i przeciw.
Myślę, że całą sytuację również komplikował fakt, że tonęła w spuściźnie popkultury.
Wiedz, że się zaangażowałem. Po raz pierwszy od 140 lat poczułem coś, o czym prawie zapomniałem. Powiedz, że na mnie poczekasz. Kochamy się. To prawdziwa miłość. W lecie przed rozpoczęciem liceum zaczęła pisać fanfiki.
Fanfiki i filmy, które oglądała, mogły znacząco wpłynąć na jej postrzeganie czy to miłości, czy to związków. Jeśli nie będzie od razu wielkiego boom i motylków, to na pewno nie będzie miłość.
Miłość powinna być namiętna, powinno nas wręcz rozpalać od żądzy.
No wiecie, tego typu klimaty. Kat postanowiła zakończyć jednak swój związek z Ethanem.
Co jest?
I can't fucking stand.
Ethan mnie
W tym celu umówiła się do knajpy ze swoim niedoszłym ex i odpaliła cyrk na kółkach.
Oh, sorry.
Przepraszam, chciałem się w końcu przywitać. Przez telefon powiedziałaś, że to pilne.
Did I?
Tak? Prosiłaś, żebym zerwał się z próby. Myślałam o nas i naszym związku. Mam chorobę mózgu.
Jak mogliście usłyszeć, no nasza bohaterka zamiast powiedzieć po ludzku, no sorry Ethan, mam problemy, nie jestem teraz obecnie w stanie być z tobą w zdrowym związku, chcę uporać się z tym sama, rozejdźmy się w przyjaźni. No to wszystko w miarę godnie, co nie? No wszystko ma rozum i godność człowieka, jakby Kat miałaby do tego pełne prawo. No ale wybrała ona jednak opcję B pod tytułem kłamstwo. Ethan nie był jednak z tych wolnomyślących, więc kiedy wyczuł fałsz, od razu postanowił zrobić jej expose.
Co to za choroba?
No,
Zaraz ją zgooglujesz. Zobaczę to po twojej minie.
See it on your face.
Chyba kłamiesz. W sprawie śmiertelnej choroby mózgu wykorzystujesz mój sceptycyzm jako pretekst, żeby się rozstać.
Lying about That's your
Tak to odczuwasz.
No, I think that's the experience.
Bo tak jest.
It's your experience.
Jakoś tam jest.
The experience.
Kat, you don't want to be in a relationship.
Nie chcesz ze mną być?
And I get it.
Spoko, po prostu to powiedz.
Have, like, the courage What you're doing right now is just like feels like Shit.
Bo ta sytuacja jest gówniana.
I knew it.
Wiedziałam.
Wow. I can't believe that you're trying to break up with me.
Nie wierzę, że chcesz zerwać.
No, I'm trying to help you say what you want to say.
Tylko ci ułatwiam.
Is
Generalnie widać, że Kat miała ewidentny problem z przyznaniem się do tego, że ma po prostu problem, jeśli chodzi o relacje, i próbowała manipulacją zwalić winę na Bogu ducha winnego chłopa. Dlatego pamiętajcie, manipulacja potrafi być zarówno i jawna, jak i bardzo subtelna. Dlatego polecam Wam edukować się samemu w tym zakresie, słuchając czy to podcastów, czy czytać książki. Żyje się po prostu milej, przyjemniej i wiadomo, w którym momencie powiedzieć tak jak Ethan, stop. Powiem Wam też, że w przypadku Kat zastanawiałam się nad poruszeniem kwestii zaburzeń odżywiania, ale w serialu ten wątek był jednak pociągnięty bardzo po macoszemu. Może w przyszłych sezonach jakoś bardziej to zgłębią. Wtedy najwyżej wrócimy do tematu. Dajcie znać, co sądzicie o Kat. Czy napawała Was odrazą, czy może wręcz się z nią utożsamialiście? Dla mnie jej wątek był przede wszystkim po prostu pięknie rozrysowanym case'em, ilustrującym to, jak naprawdę skomplikowana jest nasza ludzka psychika. Oczywiście zaznaczę też to, że nie jest to żadna profesjonalna psychoanaliza. W prawdziwym życiu potrzebowalibyśmy rozmaitych testów, jeszcze wywiadu pogłębionego z taką Kat, ale wiecie, tak jako taki case do pogadania sobie na YouTubach to było w pytkę. Tak naprawdę problemy Kat mogą dotknąć każdego z nas. Bardzo mi się podobało to samo, co w przypadku Cassie, że ten serial nie ocenia, tylko daje taką przestrzeń do własnych refleksji. A jeśli ktoś z Was ma jak Kat i ma problem w odnalezieniu się w takiej zdrowej relacji, po prostu Was to na przykład nuży, albo brakuje tam jakiejś adrenaliny, motylków, czy na przykład ma problemy z samooceną, czy z poczuciem własnej wartości, to poza tym, że polecam swoje filmy, polecam Wam też przede wszystkim terapię i własną edukację. Książki, podcasty, webinary. Moi drodzy, zesrał mi się aparat, jak nagrywałam, a chciałam jeszcze Was zapytać o to, którą postać zrecenzować, omówić w następnym odcinku. Możecie tutaj w komentarzach dać mi znać, kogo Was interesuje, kogo case. Dlatego nie zapomnijcie o lajkach, subach, wbicie na moje inne social media i bez cuski!